Z tej strony FootballManiak. Dzisiaj znów otworzymy sobie pięć saszetek. A jeszcze wcześniej Wam chciałem pokazać, bo otworzyłem sobie tak na spontanie trzy saszetki. I tak, w pierwszej saszetce miałem herb Ekwadoru i Varela One to Watch. W drugiej miałem Eksperta Klose, a w trzeciej miałem Navasa Game Changera i Bengtssona Star Playera. Także całkiem nieźle jak na trzy saszetki. No i mamy saszetkę z każdym zawodnikiem. Zaczynamy. Wezmę sobie nożyczki. I tak bazówki. I Pepe Defensive Rock. Powtórka. Saszetka z Messim. Mm, tutaj pewnie jakiś fans albo defensive. A jest to... O, super! Figueroa Defensive Rock. Nie mam go. Świetnie, świetnie. No, dość dużo Defensive Rocków wpada w tych saszetkach. Zauważyłem. No, tutaj będzie goalstopper. No, no, na razie, na razie słabo. Ale jeszcze dwie saszetki. Może wpadnie coś lepszego. Moreno, Marchisio i Beasley Fans Favorite. Niestety powtórka. No i ostatnia saszetka. Znowu jakiś chyba Defensive Rock. Muntari, znowu Moreno. Ra i Papastathopoulos Defensive Rock. Powtórka. Czyli podsumowując, trafiliśmy same te karty, no te świecące takie, te ciemne, fans, fansy I T P, defensywy, defensywy i goalstopery, z czego tylko jedna była nową kartą. No, średni unboxing, ale zawsze dobrze ta karta uzupełni moją kolekcję. Dzięki Wam za oglądanie, cześć, FootballManiak.